She'll give him plenty loving. Get my, feel my baby.
Myślisz, że nie spotka już ciebie nic. Love. Trzeba żyć, trzeba żyć. Masz moją gwarancję, że co? Miarą wygranych jest uśmiech przez łzy.
Dobra, siemano, znajdujemy się w Harlemie. Andziu z tej strony, Opolskie Stowarzyszenie Kultury Hip Hop. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy wywiad z jedną z najlepszych polskich gwiazd, mianowicie z Te-Trisem.
Much obliged, nie przesadzajmy.
No, o tym powiem, dlaczego tak powiedziałem. Tak na sam początek, słuchaj, strasznie mnie to intryguje i od jakiegoś czasu już. Dlaczego Te-Tris?
Chociaż kurde, nie wiem, może to nie było tak. Bo wiesz, jak to jest, jak zaczynasz przygodę w ogóle z muzyką i coś robisz na większą skalę, to na początku zadają ci zawsze pytanie, skąd się wzięła ksywka i dlaczego hip-hop.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że ja na to pytanie o ksywce nie odpowiadałem aż tak często.
Mhm.
Jeden z pierwszych moich tekstów, jakie kiedykolwiek napisałem, miał frazę te trzy słowa, serce, dusza, głowa. I wszyscy jakby znajomi, którzy nagrywali ze mną, mieli z tego bekę, polewkę i zaczęli do mnie mówić, ty, te trzy słowa, haha, raper. I stąd się wzięło T3, a z racji tego, że w Slum Village był T3, a ja nie chciałem być polską kopią kogoś tam nawet z ksywki,
Mhm.
pewnego dnia ktoś na jakiejś imprezie powiedział, ty nie jesteś T3, ty jesteś Te-Tris i zostało.
Zostało Te-Tris. No bo już chodziły...
Już. Nie ma większej filozofii, nie? To nie jest układanie elementów pasujących, nie, no, bullshit.
No właśnie, chodziły różne rozkminy na temat tej ksywy.
Bullshit, po prostu ksywka jak każda inna, która wzięła się gdzieś tam, wiesz, pod blokiem, na melanżu i tak dalej, i tak dalej.
Dlaczego Te-Tris? Mhm.
Ale że ją dowartościowuję działalnością swoją, no to już inna sprawa.
Mhm. Mhm. Powiedz mi jeszcze, bo właśnie teraz nawiążę do tego, co powiedziałem na początku, że jeden z najlepszych raperów, no przez pewien magazyn, nie wiem, na wizji nie będę mówił jego nazwy, zostałeś wybrany do pierwszej 30 najlepszych polskich raperów na 16. miejscu. Wiesz, pamiętasz, o co mi chodzi teraz w tym momencie?
Jest, było coś takiego, ale to było, tam było parę momentów, gdzie to było kuriozalne, proszę, nie?
No właśnie.
Jakby, nie, ja się nie utożsamiam w ogóle ze statystykami, jakby.
Nie utożsamiasz się z tym za bardzo.
Ja nie potrzebuję, powiedziałem to w dzisiejszym wywiadzie niedawno bardzo, bo jakieś 20 minut temu, ja nie potrzebuję ocen, ja nie chcę ocen, ja nie chcę klasyfikacji.
Mhm. Mhm.
Mnie nie interesuje, czy ja jestem w czyjejś świadomości 50., 5., czy pierwszy, czy ja jestem najlepszy, średni, czy gorszy. Ja potrzebuję atencji, potrzebuję uwagi, potrzebuję zwrócenia uwagi na to, co chcę powiedzieć.
A powiedz mi jeszcze, bo bardzo, bardzo dużo też udzielasz się, jeśli chodzi o tą scenę freestyle'ową. Byłeś w jury na WBW, kilkakrotnie finalistą byłeś w WBW.
No.
Brałeś kiedyś udział w jakimś freestyle'owym konteście na Opolszczyźnie?
Tutaj chyba nie.
A, chciałbyś wziąć udział?
Tutaj chyba nie. Wiesz co, ja nie biorę udziału w kontestach, które są bitwami.
Już nie bierzesz udziału? Mhm. Mhm.
I nawet jeśli takie się przytrafiają, to będzie forma inna tego, a o jakiej imprezie mówię, to dopiero wypłynie niebawem.
Mhm.
Podejrzewam, że jeszcze chyba nie są ujawnione szczegóły. Nieważne. W każdym razie ja uwielbiam freestylować. Wczoraj freestylowałem do kupy może godzinę, bez przerwy, we Wrocławiu na Electroacoustic Beat Session.
Mhm. Mhm.
I takiego freestylu potrzebuję. Niezobowiązującego. Ja nie chcę się na scenie wyklinać z kimkolwiek i udowadniać, że jestem lepszy, bo wydaje mi się, że właśnie jakby moją filozofią jest udowadnianie, że jestem, a nie, że jestem lepszy od kogoś.
Mhm. Mhm.
Czyli ja wolę, będąc na scenie, pokazywać ludziom, że jestem na scenie i freestylem, że jestem, że istnieję w tym momencie czasu przestrzeni, a nie, że jestem lepszy od kogoś, kto istnieje obok mnie. Już ten etap mam za sobą. Mam jakby dość udowadniania, że jestem lepszy od kogoś. Nie, ja jakby szukam swojego miejsca na świecie. I tak samo jakby we freestylu. Ja nie chcę pojedynków, nie chcę bitew, ja chcę, jeśli freestyle, to mogę jamować, mogę cypherować sobie i tak dalej.
Mhm.
Bo mam coś do powiedzenia, a o wiele, o wiele bardziej interesują mnie te treści, które chcę przekazać, niż to, żeby komuś nawrzucać. Nawet jeśli coś zakłóca twoje sny, stare przyjaźnie obracają się w pył. Co? Myślisz, że nie spotka już ciebie nic? Wszystkie! Ej, ej, ej! Jest jedna rzecz, dla której warto żyć! Ej, ej! Jest jedna rzecz, dla której warto żyć!
Odpowiedziałeś w sumie na wszystkie moje pytania, które tutaj chciałem zadać.
Dziękuję ci bardzo, to ja już na razie.
Nie, nie, czekaj, czekaj, bo słuchaj, popatrz, ile tutaj ludzi na ciebie czeka. Może ktoś z naszych tutaj gości ma jeszcze do ciebie jakieś pytanie.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Tak, słuchajcie, śmiało, ja jestem do waszej dyspozycji tutaj.
No, na kanapkę.
Ja mam pytanie.
Nie wy do mojej, tylko ja do waszej.
To siadaj.
Nie, to dalej stąd.
Ja moim zdaniem to był taki.
Wiadomo, jaki jest rynek, dajmy ten rapowy, muzyczny. Dzisiaj, dajmy, jesteś na fali, za 2 lata już możesz nie być.
No.
Czy masz, nie wiem, przygotowany plan B? Że dajmy, jak nie to, dajmy to zacznę robić co innego, nie?
Wiesz co, jestem na tyle... Nie, całe życie polega na tym. Jestem na tyle entuzjastycznie nastawionym do życia człowiekiem i wydaje mi się bystrym umysłem, że ja się odnajdę wszędzie tam, gdzie mi się będzie jakby podobało to, co robię. Ja robię to, co kocham robić. I niezależnie jakby... Zobaczcie, że ja... Mixtape, o którym wspomniałeś na przykład.
Mhm.
On się ukazał w czasach, kiedy od koniunktury byliśmy bardzo daleko. Ja ten mixtape nagrałem. Mixtape schowany nagrałem bez słuchawek, dlatego że zepsuły mi się słuchawki i nie miałem za co ich kupić. Bo urodziło mi się dziecko i miałem zupełnie inne priorytety i musiałem gdzie indziej pchnąć jakiekolwiek pieniądze, które do mnie jakoś dopływały. Ja postawiłem odsłuchy pod mikrofonem i powiedziałem ok. Okazało się, że na przykład Chyba U2, Michael Jackson i ktoś tam jeszcze nagrywali w latach 80., 90. normalnie, regularnie płyty bez słuchawek, tylko normalnie na odsłuchach. Czego dopiero dowiedziałem się później. Ja powiedziałem, okej, jak nie nagrać mixtape'u, bo mi się słuchawki zepsuły, ja nie mam za co kupić, fuck that bullshit. Ja tym się jaram i ja to nagrywam.
Mhm.
I ja przez długie lata działalności z rapu nie miałem żadnych pieniędzy. Znaczy żadnych. Jeśli nazywamy pieniędzmi na przykład 8 stów na opłacenie pokoju w Warszawie, no to okej, zarabiałem te bajońskie sumy, wiecie, o co chodzi.
Mhm.
Że tu jakiś sound system, tutaj coś tam, tutaj jakaś stówka za prowadzenie czegoś tam. Ale robiłem to, bo się jarałem tym i dzięki temu dochodzimy do momentu, gdzie jest widocznie lepiej. Ale dlaczego? Dlatego, że jest entuzjazm, zajawka i właśnie nie plan B. Ja w życiu robię, ja nie muszę, czy jak za dwa lata nie będę tu, tylko będę u siebie w domu, to ja tak samo się będę jarał życiem i tak samo będę robił rzeczy, które mi się podobają, bo to jest to, o czym mówiłem. Ja nie potrzebuję ocen, ja potrzebuję jakby świadomości tego, że jestem, że ludzie są ze mną, a nie koniunktury, wiesz, przez 2 lata bycie zajebistym, a później co? 48 lat bycie chujowym, siedzenie w domu i płakanie, płacz, że o Jezu, nie mam 40 koncertów w miesiącu? Nie, wiecie, o co chodzi. Jakby hip-hop jest wypadkową, jakby twórczość hip-hop jest wypadkową tego, jakim jestem człowiekiem. I wydaje mi się, że w przypadku każdego powinno być wszystko, co robicie, jacy jesteście, jest wypadkową tego, jak myślicie, nie? To też jest bardzo ważne, że to, jak myślicie, wpływa na to, jak działacie, a to, jak działacie, wpływa na to w ogóle, co macie w życiu i jak wygląda wasze życie.
Co sądzisz o Illuminatach w przemyśle muzycznym?
Świetna odpowiedź.
Wracając jeszcze do Jay-Z, który poniekąd chyba się utożsamia z nimi.
No. Wiesz co, to znaczy to, że akurat logo czy symbolika i tak dalej jest taka, równie dobrze może być prowokacją przeprowadzaną bardzo skrzętnie od lat. Z drugiej strony ja się interesowałem trochę teoriami spisku, w ogóle całą rodziną Hildenbergów i tak dalej, spotkaniami, masonerią, tajnymi lotniskami, bla, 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 bla i w pewnym momencie się tak na tym zafiksowałem, że myślałem, że przestanę wychodzić z domu, bo na niebie są chemtrails i ktoś nas truje w ogóle falami alfa i tak dalej.
To tak samo jak ja.
Na pewno jest w tym dużo prawdy. Na pewno jest w tym dużo prawdy, bo zgadzam się co do tego, że światem rządzi rząd międzynarodowy. Tylko że to nie jest rząd międzynarodowy, tylko to jest grupa finansistów. To są po prostu banki. Tak samo Bank Federalny w Stanach Zjednoczonych ma o wiele więcej do powiedzenia niż tak naprawdę parlament jakikolwiek i tak dalej. I to robi się z tego spisek, wiecie, o co chodzi, że nagle w Iluminatach okazuje się, że Iluminaci to nie Iluminaci, tylko to są reptilianie w ludzkiej skórze i tak dalej. Więc ja podejrzewam, że te wszystkie mity, one będą ewoluowały i nagle się okaże, że na czele tajnego rządu siedzi słoń w srebrnej koronie w pewnym momencie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie chodzi mi o rapera słonia, pozdrawiam serdecznie. Tylko Jakby my potrzebujemy teorii spisku, żeby też znaleźć kozła ofiarnego, dlaczego na świecie dzieją się pewne złe rzeczy. Ale z drugiej strony sukcesy rodzin na przykład Rockefellerów i ich wypowiedzi na temat pewnych systemów, w jaki sposób dochodzili do tych sukcesów, są niepokojące i mogą świadczyć o tym, że zakulisowo dzieje się dużo złych rzeczy. Ale co ja, maluczki raper z Siemiatycz, mogę, wiesz, mówić o rządach międzynarodowych? Wiesz, co chodzi? Ja nie chcę być Kazimierzem Górskim zagrożeń globalnych, no bo nie będę, no.
Czyli co, po prostu sobie stać z boku, robić swoje, ale mieć świadomość, że coś tam się dzieje.
Znaczy wiesz, stać z boku, no. Być w miarę świadomym obywatelem, ale widzisz, jak gdybym się pasjonował polityką i chciał zostać politykiem i tym gościem, który w parlamencie polskim bądź europejskim będzie miał wpływ na wydarzenia, to pewnie bym się tym bardziej interesował i miał świadomość tego, że mam większy wpływ.
I otwarta głowa przede wszystkim.
Ale zauważam to też, że pewne ustawy są przepychane w momencie szumu medialnego nad innymi rzeczami. To, że na przykład pojawiają się chipy RFID, które mają być wszczepiane bezdomnym przede wszystkim na początku, po to, żeby ich kontrolować. A tak naprawdę stają się poletkiem eksperymentalnym dla prawdopodobnie chipów, które będą wszczepiane później wszystkim zamiast dowodu osobistego. Tylko że dowód osobisty możesz zostawić, połamać, wyrzucisz, a z chipem już tego nie zrobisz. Wszyscy stajemy się niewolnikami kultury technologii. Wszyscy. Ja mam przy sobie smartfona, który jest dla mnie wiedzą, jest skarbnicą mojej wiedzy, moich finansów, moich planów, logistyki, tego, gdzie jadę, jak się nazywa shop, że to jest Harlem, że jest tutaj i tak dalej. Wiecie, o co chodzi? Jesteśmy niewolnikami, bo gdybyśmy się nie stawali tymi niewolnikami, no to tylko pustynia, dżungla, zaszyć się tam i przeżyć swoje życie tylko jedząc kiełki. No. Jak chcemy uczestniczyć w społeczeństwie nowoczesnym, no to musimy korzystać z dobrodziejstw, a te dobrodziejstwa niestety są skażone tym, że ktoś nas kontroluje i w smartfonie mam GPS i może siedzi, kurde, John Smith w czarnym płaszczu i właśnie śledzi mnie, gdzie jestem satelitarnie. No cholera wie, nie wiem, jestem za mały. Mój umysł jest za mały, żeby pojąć ogrom tego, co może się dziać, ale jest na tyle, wydaje mi się, elastyczny, żeby wiedzieć o tym, że to może być prawdą, nie? O. Pozdrawiam z chłopaków z Krakowa, z zakładu tego karnego, wychowawczego. Chłopaki, tym razem nie mogę do was przyjechać. Piotrek, o ile dobrze pamiętam, Piotrek. Piotrek poprosił, że jeśli będę miał okazję dla was coś nagrać, to żebym nagrał, więc ten wywiad pośrednio dedykuję też wam. O. Sprawdźcie to, tym razem nie mogę wpaść, ale następnym razem wpadnę, bo jest w ogóle taka historia, że byłem w zakładzie takim wychowawczym, gdzie była bardzo gorąca sytuacja, chłopaki chcieli tam uciekać, robić jakieś rewolty i tak dalej.
My również pozdrawiamy.
I po spotkaniu ze mną, to da, call me a chief, po spotkaniu ze mną okazało się, że w ogóle są strasznie jakby inny biegun, inną drogę obrali, nie? Strasznie zajarali się pewnymi rzeczami i zaczęli trochę inaczej myśleć, więc propsy dla nich za to, bo that's the shit. Tam, gdzie nie mogę już ulepszyć siebie, tam chcę jakby wpływać na ludzi, żeby oni stawali się lepsi, no bo kurde, ktoś musi być taki.
Mhm.
Ktoś musi być taki, ktoś... Wszyscy chcą być jacyś tacy turbo twardzi i tak dalej, no. Ja nie muszę, ja nie muszę. Ktoś mi wczoraj powiedział, że dla niego jestem polskim Macklemorem. Może trochę przeginka, chociaż coraz bardziej, ale coś w tym jest, wiesz. Ja chcę mieć pozytywny przekaz. Chcę, żeby mnie ludzie kojarzyli dobrze. Mimo tego, że na pewno będą jakieś numery bragowe, mimo tego, że będą sarkastyczne, cięte linijki pewnie nieraz się pojawiały i też ojcostwo na przykład mnie bardzo utwardziło i jestem twardszym facetem niż kiedyś, kiedy udawałem, że byłem twardszy, ale im twardszym jestem facetem, tym więcej miękkich czasem rzeczy przemycam, bo widzę, jak one są ważne, nie?
Mhm.
No to tyle, dobra, bo już się rozgadam.
Dobra, to w takim razie życzę ci miłego koncertu dzisiaj.
Dziękuję, bracie, dziękuję bardzo. Byłeś bodźcem, widzisz, twój sukces, twoje dojście do stowarzyszenia organizującego ten wywiad umożliwiło przeprowadzenie go, zarejestrowanie i podzielenie się z całym światem. No, potwierdzam? No.
Jest prawda.
<laughs>
Peace.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.